Siemanko ludziska, z tej strony M three tzu i witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery. A dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Arką Gdynia, no a potem mamy mecz z Pogonią Szczecin. No, rywale całkiem wymagający, no bo Arka jest w niezłej formie, jest jedną pozycję przed nami. Pogoń nie spisuje się najlepiej, ale to zawsze groźny zespół, a na dnie Zagłębie Sosnowiec. Gramy na własnym stadionie, więc zagrajmy jak najlepiej dla naszych kibiców. I co tu dużo mówić, zaczynajmy pierwsze spotkanie. Dobre tutaj podanie do środka, Deja, jeszcze Cwijanowicz. Świetnie dojrzał Zarandię, ten zagrywa do Sombentino. Ten jest na skraju pola karnego, ma dobrą okazję do zdobycia bramki, ale świetnie udaje mi się to złapać. Wyczułem intencję strzelca. Znowu to niestety Arka Gdynia atakuje. Cwijanowicz, Jankowski. Podaje do środka Sombentino, Cwijanowicz. Ma za dużo miejsca, zdecydowanie były gracz Korony Kielce. Cwijanowicz w polu karnym. Musiał uderzać, no i udało mi się na spokojnie złapać tą piłkę. I mamy rzut rożny dla Arki. Grę wznowi Zarandia. Zobaczmy, co wymyśli Gruzin. Mocne zagranie Danych, no i jeden do zera. No niestety świetnie uderzył z główki. A tutaj mam wątpliwości, czy zachowałem się idealnie, bo gdybym stał na linii, to może zdołałbym dosięgnąć tego uderzenia, więc mam nauczkę kolejną na przyszłość, żeby po prostu stać przy takich rzutach rożnych na linii i wtedy, myślę, mogę bardziej pomóc zespołowi. Dobrze, tutaj Arka rozgrywa akcję, Nalepa, Cwijanowicz, Nalepa szuka miejsca do podania, nie znajduje go, ale wreszcie mu się udało, Sombentino, Cwijanowicz przedziera się i jedną ręką zbijam do boku, jeszcze Zarandia i znowu udaje mi się to złapać. No, całkiem niezłe rozgrywam spotkanie. Zarandia ładnie tutaj zagrał, zobaczmy Nalepa, czy poda. Jeszcze tutaj zagranie na pole karne, wychodzę do tej piłki i pewnie ją przechwytuję i trzeba inicjować kontrę. No i koniec spotkania. Tak naprawdę nie wykreowaliśmy sobie ani jednej ciekawej sytuacji. No Arka zasłużenie wygrała. Dobrze, że straciłem tylko jedną bramkę, ale mówię, popełniłem taki mini błąd, no bo czy bym więcej zrobił na linii? Nie wiem, ale pewnie coś bym więcej może dał od siebie, bo to nie był jakiś wybitny strzał, no ale niestety lekkie ustawienie na czwartym metrze sprawiło, no że niestety nie zdołałem doskoczyć do tej piłki. Arka dominowała, w pełni zasłużenie wygrała to spotkanie i tak dziwię się, że tylko wbili nam jedną bramkę, no ale moja dyspozycja też była całkiem przyzwoita, obroniłem wiele groźnych strzałów. No i oczywiście przechodzimy dalej.
Pod względem indywidualnym po tym meczu mogę być nawet zadowolony, ale zespołowo nie zagraliśmy najlepiej, więc to trzeba zdecydowanie poprawić tak naprawdę. No bo nie możemy tak grać, nie może Arka Gdynia na naszym boisku dyktować warunków gry. Wiadomo, w miarę solidna drużyna, ale mimo wszystko na własnym stadionie to ty powinieneś kontrolować to, co się dzieje na boisku, a nie twój rywal. No zagraliśmy zespołowo, jeśli chodzi o cały zespół, no to fatalnie, no. Dobrze, że udało mi się tych kilka strzałów obronić, to przynajmniej nie było kompromitacji, bo tam spokojnie Arka mogła wygrać dwa trzy, cztery do zera, no jakby im się wszystko udało. No ale na całe szczęście rozgrywałem przyzwoite spotkanie poza tym drobnym błędem, gdzie już teraz wiem, że trzeba się tej linii trzymać, bo z tym wzrostem no wiele tak naprawdę na czwartym metrze to ja nie zrobię. Niestety nie posiadam wzrostu Janusza Dziurawe ręce. A teraz rozpoczynajmy spotkanie na wyjeździe. Musimy dać radę. Dobry przerzut tutaj do boku, Żyro. Ładne podanie do Majewskiego. Radosław Majewski rozrzucił grę, Żyro, Buksa. Centruje na Drygasa i kapitalnie udało mi się tutaj interweniować. No powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem, że mi się to uda odbić, ale tym pajacykiem coś udało mi się fajnego zrobić. Dobrze tutaj gracze Pogoni rozgrywają piłkę. Majewski, Drygas, jeszcze Buksa. Wycofanie, Majewski, Żyro, Buksa, ależ oni pięknie klepią. Żyro na pole karne, dobra interwencja Arnasona. Jeszcze nie koniec, Nunes, Frączczak do środka i Buksa. Na szczęście uderza w zasięgu moich rąk. Dobre podanie Mystakidisa, Gwilia. Mystakidis bardzo źle i łatwo tracimy piłkę. Stec, Drygas, Majewski, Buksa rozrzucił grę do Frączczaka, jeszcze raz Buksa. Ale uderzył prosto w to miejsce, gdzie akurat się znajdowałem. Wreszcie atakujemy Żurkowski, Jimenez, Jimenez wycofanie, Żurkowski, Gryszkiewicz, Jimenez, Żurkowski, ależ piękna akcja Górnika Zabrze. Jimenez na pole karne i dobrze Nunes niestety dał radę świetnie interweniować. Matras, Żurkowski, Matras, jeszcze tutaj Bajdu na skraju pola karnego, centruje i jest jeden do zera. Tak jest, o to właśnie chodzi. I tutaj widzimy Szymon Żurkowski idealnie skontrował tą piłkę. No i Górnik wychodzi na prowadzenie, mimo iż Pogoń w tym meczu dyktowała warunki gry. To Zabrzanie zdobywają pierwszą bramkę. Cudowne wykończenie Żurkowskiego, ale wrzutka Bajdu. Stadion świata, to się ceni. Dobrze, tutaj Mystakidis wycofał tą piłkę. Żurkowski, Bajdu, Żurkowski. Mamy okazję do skonstruowania naprawdę ciekawej akcji. Jest tutaj Gryszkiewicz, centruje na pole karne, ale niestety nasz zawodnik uderza prosto w ręce Załuski. Dobrze, tutaj Podstawski, Majewski, jeszcze Buksa. Podstawski może podać, zobaczmy, jednak wrzuca na pole karne i ta bezpańska piłka pada naszym łupem.
Dobrze, tutaj Suarez. Do środka Żurkowski, przerzut do Bajdu, który naprawdę rozgrywa świetne spotkanie. Jeszcze tutaj odegrania, niestety Fojut interweniuje, Matras, Żurkowski, Matras, Żurkowski, jest tutaj Jimenez i Mystakidis na dwa do zera, tak jest, ależ on ma wykończenie. To jest coś niesamowitego, jak gra ten Grek, nie zawodzi i to jest najważniejsze, na niego w ważnych momentach można liczyć. No i Pogoń chce szybko odpowiedzieć na drugą straconą bramkę. Majewski ma sporo miejsca, zagrywa do Buksy. Buksa rozrzuca grę do Żyry. Żyro na pole karne. Majewski i pięknie! I to jest najlepsza interwencja w tej karierze w moim wykonaniu. Coś niesamowitego, Majewski miał praktycznie pustą bramkę, a i tak udało nam się przesunąć na tyle dobrze, że wybroniliśmy kolanem tą piłkę na rzut rożny. Pięknie, to jest to właśnie. Aj, piękna interwencja, ale trzeba się skupić, bo mamy rzut rożny. Kożuli wznowi grę. Mocne zagranie i strzał głową Frączczaka. No i jak widać na linii wcale to bronienie po rzutach rożnych nie wychodzi nam najlepiej. Tak naprawdę główki to dla bramkarza najgorsza rzecz w FIFA, bo naprawdę ciężko się przed tym obronić. Strzały po ziemi nie ma problemu. Strzały ku górze nie ma problemu, ale po rzutach rożnych dzieją się takie cuda, no że niestety czasem bramka musi wpaść, no i Frączczaka strzał zbiliśmy na słupek, ale to nic nie dało. Dobrze, tutaj Żurkowski, wycofanie, Arnason, Żurkowski, dojrzał tutaj Mystakidisa, ten odgrywa, Żurkowski w roli rozgrywającego, jeszcze wycofanie, Matras, Matuszek i Jimenez na trzy do jednego i to jest koniec i nie przegramy tego meczu, trzy do jednego dla Górnika Zabrze i wielka radość Jesusa Jimeneza. Fantastycznie to wykończył w polu karnym, no i bramkarz był bez jakichkolwiek szans na interwencję, no i o to właśnie chodzi. Tak się powinno finalizować takie akcje. Ładna zespołowa akcja sfinalizowana przez naszego jednego z lepszych strzelców. No i koniec tego spotkania. Wygrywamy trzy do jednego. No i na pewno uśmiech nie może schodzić z naszej twarzy, bo zagraliśmy bardzo fajnie. Trzy piłki złapane, trzy sparowane, jedna bramka stracona, ocena meczowa siedem przecinek osiem. Tutaj mamy obroniony strzał, to jest chyba najlepsza moja interwencja w tej karierze. Idealne przesunięcie się i wybronienie strzału kolanem. No ale potem niestety minutę później Frączczak bardzo ładnie uderzył głową. Byłem na linii, no ale jak widać nic to nie dało, bo jeszcze nie są to te umiejętności, by spokojnie bronić każdy strzał. No i to jest właśnie problem na początku każdej takiej kariery, gdzie chodzi o rozwój, że ten bramkarz jest na tyle słaby, że nawet jak ma piłkę na rękach, to właśnie zbije ją na słupek zamiast obok słupka. No czasem tak bywa, no. Trzeba się rozwijać, jak będziemy mieli wyższy overall, będzie broniło się łatwiej. No i przechodzimy dalej.
No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, tym razem na szczęście jest zwycięstwo. No i wskakujemy na piąte miejsce w tabeli. Bardzo dobrze, ja się cieszę, na czele Lech Poznań, a na dnie Zagłębie Sosnowiec. Nie będę nad tym jakoś wielce płakał. Jeśli chodzi o następny odcinek, to z kim zagramy, zobaczmy. Jagiellonia Białystok i Korona Kielce, bardzo wymagający rywale. No ale myślę, że damy sobie jakoś z nimi radę. Na każdego rywala trzeba uważać. No, Jagiellonia na pewno chce się wal- włączyć w walkę o tytuł mistrzowski. No a Korona to jest taka drużyna, która przynajmniej na początku sezonu gra w miarę ogarnięty futbol. Co się dzieje pod koniec? No to już raczej nie ma wtedy aż tak wybitnych wyników. No ale ich celem będzie gdzieś miejsce w środku tabeli, by na spokojnie się nie utrzy- by na spokojnie się utrzymać i by przypadkiem nie dostać się do europejskich pucharów. No a w tym materiale to by było na tyle. Jeśli się podobało, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym epizodzie.